Witam, chciałbym już przedstawić swoją wizualizację VR w takiej wersji beta. Głównie w wizualizacji skupiałem się nad kustomizacją tego wszystkiego. Pierwszą rzeczą, która może się przydać w takich wizualizacjach dla klientów, to jest odtwarzanie filmu wideo jako bezpośrednio w VR-ze. Ja tutaj dodałem właśnie dwa filmy. Pierwszy film jest pokazany po prostu, że można zwykłe wideo odtworzyć na zwykłej teksturze, a drugi jest to mój film reklamowy z mojego kanału na YouTube, to pewnie go znacie. Tak, jestem Marcin. Następnie każdy element jest po prostu interaktywny, więc można się nim pobawić. Niektóre elementy można tylko wziąć do ręki i pooglądać, tak jak na przykład tutaj ta klawiatura, ponieważ one mają już tekstury po prostu przypisane i wypalone, ale większość tych elementów starałem się, żeby była interaktywna, czyli wszystkie stoły, ściany można zmienić. Zobaczcie, jak to wygląda. Celujemy po prostu na dany stół, on jest opisany i wybieramy z tutaj listy prawie 100 takich tekstur naszą teksturę na dany element. Tak? Można znaleźć naprawdę tekstury, tutaj są wszystkie tekstury 2K lub 4K, więc to są naprawdę bardzo ładne tekstury i można je tutaj dobierać. Tak, jeśli chcemy na przykład ten element, to wybieramy tutaj to i sobie wybieramy daną teksturę. Tekstur mamy naprawdę, naprawdę dużo i one są ładne. Zobaczcie, jak wygląda to na ścianie. Jak to działa? Działa to tak, że element wykrywamy, ile ma materiałów, czyli dany obiekt tutaj ma 3 materiały, wszystkie je listuję. I teraz te materiały, jeden jest odpowiedzialny za ścianę, jeden jest odpowiedzialny za podłogę, a jeden jest za zewnętrzną ścianę. Czyli wystarczy teraz wybrać tutaj tą cegłę, tak, i zmienić sobie na coś innego. Zobaczcie, że naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Te elementy, na przykład mamy lawę. Każdy element można tutaj, lawa ma specyficzną maskę, którą można tutaj emisyjnie zwiększyć, tak? Czyli tak jakby mamy lawowy pokój. Inne tekstury mają różne zależności. Są takie, które można jeszcze zniekształcać, czyli na przykład lód możemy zrobić żeby on bardziej wystawał albo mniej wystawał. Każdą teksturę oczywiście można zrotować i można sobie zeskalować, tak? Zgodnie do tego, co nam jest aktualnie potrzebne.
I oczywiście można dodać kolory, tak? Zmienić odcień tego. Zobaczcie, że tych tekstur jest naprawdę, naprawdę dużo. Te przedmioty, które mają wypalone już własne tekstury, one nie są modyfikowalne, bo one wyglądają bardzo ładnie bez modyfikowania, a najważniejsze jest, żeby modyfikować ściany i te elementy, które tak naprawdę możemy sobie wymieniać. Zobaczcie, że elementów jest naprawdę dużo. To jest stare krzesło, które wygląda naprawdę dobrze. Mamy też taki fotel z Matrixa. Wszystkie te elementy, zobaczcie, że każdy element, tak jak tutaj, tego nie można wziąć, ale one oczywiście możemy zrobić, żeby były fizycznie dodać fizykę i wtedy możemy je podnosić. Co jeszcze? Zobaczcie, że możemy tutaj używać różnego rodzaju filtrów. Filtry działają na takiej zasadzie. O, mamy tutaj pierwszy filtr jest taki czarno-biały, czyli ten jest taki, ten jest taki. Do tych filtrów można dołożyć jeszcze takie obrysy, tak? Czyli tutaj widać te obrysy są widoczne. Zobaczcie, że tutaj jest filtr taki długopisowy. Te filtry wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Jeśli byśmy chcieli klientowi pokazać bardziej taki bajkowy, tak, <laughs> świat, no to robimy taki filtr, który wyostrza nam kolory i robi jak z kreskówki. Dodajemy wtedy jeszcze takie dodatkowe linie. Zmieniamy na przykład wtedy tekstury na czyste i robimy jakieś różne kolory. I wtedy cały obiekt <laughs> możemy zrobić bajkowy bezpośrednio w samej wizualizacji. Ok, otwórzmy, wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, jak to wygląda. Na zewnątrz oczywiście czekają tam na nas elementy, które tutaj możemy też wykorzystać. Oczywiście zobaczcie, że wygląda to bardzo fajnie. Można to zrobić właśnie dzięki tym filtrom concept arty, czyli klientowi pokazujemy, robimy taką wizualizację bez tekstu, jeszcze nie wiem, jak to ma wyglądać, tylko robimy właśnie takie filtry, wtedy każdy może sobie zobaczyć, jak to mniej więcej ma wyglądać. Grafik wtedy nie musi się męczyć z rysowaniem tego. Tak. Zobaczcie, to wszystko ładnie wygląda. Dorobiłem oczywiście jeszcze tryb dnia i nocy, czyli tutaj klikając na ulicę mamy intensywność światła dziennego, ale mamy też dzień i noc. Zobaczcie, jak się cienie przemieszczają i oczywiście jak to się dzieje Tutaj, tu jest słońce, tak, widać, że to słoneczko gdzieś tam zachodzi. I zobaczcie, że pojawiają się gwiazdy. I na przykład w nocy możemy zrobić deszcz, tak? I nagle pada deszcz. Na podłodze pojawiają się po prostu krople deszczu. I ten deszcz możemy na przykład zrobić, zobaczyć, jak on wygląda rysunkowo. No i wygląda to naprawdę dobrze. No i to Wam chciałem pokazać. Teraz przejdę jeszcze do tego, mam wideo z tego pomieszczenia w rzeczywistości, jak ono wygląda jeszcze przed wystrojem, tylko z tymi stołami. No i to bym Wam chciał pokazać.